Cześć wam wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym komentarzu. Czekaliście na kolejne komentarze. Jest komentarz Call of Duty Black Ops 2 na wasze ekranach. Mapka standoff, śmigam tu sobie tutaj Remingtonem z celownikiem laserowym, z wydłużoną lufą. Tak jest, to jest naprawdę śmiercionośny zestaw wersji na PC. To nie wiem jak na konsolę, ale na PC powiem wam, że gracze nie lubią, jak ktoś gra Remingtonem, a nie daj Boże, jeszcze on jest złoty i ma jeszcze, jest moc na końcu. Widać wtedy, że El Polaco gra tą bronią. Nie podoba się graczom, jak śmigam Remingtonem. Także dzisiejszy czwartkowy komentarz to jest Call of Duty Black Ops 2, mapka standoff. Słuchajcie, jesteśmy już po praktycznie już końcówka targu. Właśnie, na początku jeszcze jedna rzecz. Słuchajcie, jak macie możliwość, ściągajcie sobie darmowy dodatek Battlefield 3, nie siły pancerne, Sebo. Jest walka w zwarciu, jest do możliwość ściągnięcia tego dodatku. Akurat ten dodatek miałem go wcześniej nie kupować, kupiłem go, a teraz jest za darmo. Mogli dać to Back to Karkand, nie obraziłbym się. Wtedy miałbym jeszcze trzy dodatki, jeszcze DNT na końcu bym sobie może gdzieś zakupił w jakiejś ofercie i byłoby świetnie. Także możecie go ściągnąć, ten dodatek jest dostępny na PS3, na Xboxa i także na Originie. Także Battlefield, walka w zwarciu i gramy w Battlefielda na ciasnych mapkach w stylu Call of Duty. Dali ten dodatek dlatego, że mało osób gra. Większość osób, która kupiła Battlefielda, kupiła go dla prawdziwych takich wyzwań. Wiadomo, czołgi, helikoptery, a niestety dodatek Battlefield 3 walka w zwarciu to są ciasne mapy w stylu Call of Duty z dużą ilością ticketów, rozpierdzielaniem, gdzie mecze trwają blisko 25 minut. Szybka walka w zwarciu. Słuchajcie, wrzuciłem wcześniej dwa filmiki. Pierwszy filmik to jest Battlefield 4 No Russian, miał na celu pokazanie i przypomnienie sceny z Modern Warfare 2 słynną z Makarowem, gdzie wychodzi z windy, że w Battlefield 4 też taka scena mogłaby się pojawić. Drugi filmik to PS4 versus Xbox One, reakcja widzów na zaprezentowane ceny Xbox One. Rzeczywiście reakcja normalnie <laughs> trollala, można tak ująć. PS4 399, Xbox One 499 dolarów, blisko 100 dolców różnicy robi swoje. Płatna PS4 będzie miało granie na multi, ale myślę, że dużo znajdzie się liczba graczy, który i tak by zakupi tą konsolę. Konferencja, wydaje się, Sony wygrała te targi. Także pamiętajcie o Battlefieldzie. PS4 jest zwycięzcą tych wydaje się targów, w ogóle Sony jako cała ten korporacja Sony jest zwycięzcą. Aha, komentarz, właśnie komentarz, bo bym znowu zapomniał. Najlepszym komentarzem w tym filmiku jest ten, który teraz widzicie. Także zajebiście, powiem, że zajebiście. Mając urodziny w dniu premiery Call of Duty, naprawdę niczego więcej chyba od życia <laughs> nie można chcieć. Pytanie tylko jest takie, co się stanie z Battlefieldem? Imieniny? Może brat ma jakieś urodziny. Zawsze się ktoś znajdzie, zawsze się znajdzie powód, żeby coś kupić. Także jeszcze tutaj komentarz mam dla was jeden z Facebooka, kto rano wstaje, temu właśnie namiot wstaje. Więc dzięki jeszcze serdecznie za wszystkie komentarze. Postaram się częściej takie wasze komentarze wyłapywać i wrzucać do filmiku. To taka integracja z widzami. Dzięki wam za łapki, ziomy, za łapeczki pod tamtym komentarzem. Ponad 160 łapek zielonych. Jak dacie radę, możecie też załapkować te filmy. Sebo wam będzie serdecznie wdzięczny. Biorę się za nagrywanie kolejnych filmików. Tutaj Remington filmik też dobiega, widzę już końca z kilkamem moim oczywiście na końcu. Postaram się dla was wrzucić. Pamiętam też o Battlefieldzie, obiecałem kilku osobom nagrać Battlefield 3 walkę w zwarciu, także jak będę miał chwilę wolnego, będę wrzucał dla was komentarze. A jak znajdę jeszcze więcej chwilę wolnego, postaram się dla was wrzucić jakieś trailery, jakieś zapowiedzi, coś śmiesznego, krótkie jakieś filmiki. To znaczy wtedy, że nie będę miał żadnego materiału do nagrywania. Coś zawsze po południu się znajdzie na kanale. Także pozdrawiam was serdecznie, mówił dla was Sebo, był to komentarz Call of Duty Black Ops 2, Remington złoty. Trzymajcie się, na razie, cześć!